Czujesz się przytłoczona obowiązkami i brakuje Ci czasu? Księgowo, współpracuj z klientami w fillup k24 i poczuj różnicę już za złotówkę za NIP miesięcznie. Fillup k24 powstał z myślą o potrzebach współczesnego biura księgowego. W programie zyskasz wgląd w listę klientów i ich dokumenty wraz z etapami miesięcznego rozliczenia, co usprawni Twoją pracę. Precyzyjny system odczytu OCR wczytuje dane z plików faktur i dokumentów, oszczędzając Twój cenny czas. W fillup k24 zyskasz możliwość współpracy z klientami w zakresie dostarczania i klasyfikacji dokumentów. W tym celu klienci Twojego biura otrzymają bezpłatną licencję na aplikację firmly. Ale to nie wszystko. K24 zawiera również komunikator do wymiany informacji pomiędzy biurem rachunkowym a klientami. Korzystając z promocyjnej oferty do końca roku, uzyskasz wszystkie funkcjonalności, jedynie za złotówkę miesięcznie za NIP klienta. K24 jest już gotowy na KSeF. Program pomoże Ci w uzyskaniu tokenów od klientów biura, wykorzystując intuicyjny system zapraszania ułatwiający cały proces. Efekty pracy w fillup k24 możesz wyeksportować m.in. do programu księgowego Optima. Wybierając K24 zapewniasz sobie wszechstronne wsparcie, które przekłada się na realne korzyści. Nie czekaj, skorzystaj z promocji i dołącz do grona zadowolonych księgowych już dziś.